Lechia Gdańsk, klub zagadka. Ja myślę, że bardzo duża niewiadoma nawet dla sympatyków z Trójmiasta. Cześć, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce i dzisiaj właśnie o dużych zmianach w spadkowiczu minionego sezonu Ekstraklasa, a więc trochę o Lechii Gdańsk. Zmiana właściciela, potężna rewolucja kadrowa, która nie zwiastuje właściwie tego, że Lechię będzie czekała lepsza przyszłość. Zanim jednak dwa słowa o klubie z Gdańska, zachęcam wszystkich do przycisku subskrybuj, to jest ten czerwony guzik na dole, pamiętajcie także o lajka, lajka w górze pod filmem, a teraz zaczynamy. Najpierw może dwa słowa o nowym właścicielu klubu, czyli spółce, która wykupiła Lechię, no bo to jest z pewnością bardzo ważne dla sympatyków gdańszczan, ale i generalnie dla fanów piłki, bo historia niecodzienna. Mowa tutaj o spółce Mada Global, to jest fundusz inwestycyjny Private Equity działający w oparciu o regulacje organów nadzoru finansowego Zjednoczonych Emiratów Arabskich, reprezentowany przez polską firmę Football Culture Poland z siedzibą w Warszawie. Zawarły umowy w sprawie przejęcia klubu Lechia Gdańsk. Formalnie zawarcie transakcji nastąpi z momentem podpisania finalnej umowy sprzedaży, o ile mniejszościowi udziałowcy klubu nie skorzystają z prawa pierwokupu akcji. Mówimy tutaj nie tylko o zmianach kadrowych, ale o zmian-, zmianach właścicielskich, a więc o dużej roszadzie na górze w Lechii. Czy to będzie sygnał do poprawy Lechii i oznaczać będzie błyskawiczny powrót do Ekstraklasy? Tego nie wiemy. Pewne jest z kolei, że Lechię czekają bardzo duże zmiany organizacyjne. Spójrzmy teraz na samą kadrę i tak zwaną listę transferową. Mówię tutaj o minimum trzynastu piłkarzach, którzy w minionym sezonie w Lechii grali, a w kolejnych rozrywkach będą bronili barw innych klubów. Sześciu piłkarzy już jest oficjalnie zakontraktowanych w nowych zespołach. Jeden zawodnik zakończył karierę, mówię oczywiście o Flavio Paixão. Pozostali już są właściwie jedną nogą poza Lechią. Spójrzcie na grafikę, bo naprawdę dużo się dzieje, no i myślę, że trzeba to wszystko sobie uszeregować, żeby się w tym nie pogubić, bo myślę, że, nie, że sami kibice Lechii mogą mieć problem z orientacją w tych zmianach kadrowych w klubie. A więc Joel Abuhanna, obrońca, który ostatni sezon spędził w Lechii w ramach wypożyczenia z Legii Warszawa, związał się z izraelskim Maccabi Netanya. Tym samym Michał Buchalik, czyli rezerwowy bramkarz Lechii, trafił do Ruchu Chorzów, a więc beniaminka Ekstraklasy. Myślę, że taki transfer, na którym najwięcej skorzystał sam Buchalik, który włączy się do walki w walkę o miejsce w składzie z Bieleckim, no i będzie liczył na szansę na grę w Ekstraklasie. Innym piłkarzem, który Lechię opuścił, jest Henrik Castegren. On podpisał kontrakt ze szwedzkim Siriusem, no i teraz będzie właśnie grał w Skandynawii. Kevin Friesenbichler to jest kolejny obrońca, który odszedł z Lechii, wybrał grę w drugoligowcu austriackim w drużynie Leboen. Kolejnymi piłkarzami, którzy już oficjalnie są zawodnikami innego klubu, to jest przede wszystkim Christian Tobers, a więc łotewski pomocnik, który odszedł do Ligi Szwajcarskiej, a także Łukasz Zwoliński, który zasilił, no chciałoby się powiedzieć, ligowego rywala Lechii, natomiast ta oczywiście spadła, a sam Zwolak podpisał umowę w Rakowie Częstochowa. Kto jeszcze Lechię może opuścić? No mówi się o kilku piłkarzach, natomiast największe konkrety są po stronie Jarosława Kubickiego, który jest łączony z Jagiellonią Białystok, no i wydaje się, że jego przenosiny na Podlasie to jest właściwie kwestia kilku dni.
Innym piłkarzem, który wybędzie z Lechii Gdańsk, ale nie, ale zostanie w Ekstraklasie, jest oczywiście Michał Nalepa. To jest stoper, który grał nieprzerwanie w Lechii od kilku dobrych sezonów, no i właściwie filar obrony. On ma z kolei trafić do Zagłębia Lubin, a więc drużyny prowadzonej przez Waldemara Fornalika. Generalnie w Miedziowych też spora rotacja, no i właśnie jednym z nowych nabytków zespołu z Lubina ma być właśnie Michał Nalepa. Innymi piłkarzami, którzy odejdą z Lechii, czy właściwie już odeszli, bo nie mają umowy, są Terracino, natomiast jeszcze nowego klubu nie znamy. Też Jakub Kałuziński, to jest pomocnik, który właściwie od, było wiadomo, że odejdzie od mniej więcej połowy roku, kiedy Lechia dała mu zielony sygnał w sprawie odejścia, po tym jak nie dogadał się z klubem i nie przedłużył swojej umowy. Lechię opuści również jako piłkarz bez umowy Rafał Pietrzak. Tutaj mówi się o kilku kierunkach ekstraklasowych, jeżeli chodzi o tego lewego obrońcę, a także Konrado, to jest zawodnik, który jeszcze ma długą umowę z Lechią. Najpoważniejsze zapytania w sprawie tego piłkarza wykazuje M L S. No i tutaj oczywiście wiązałoby się z transakcją gotówkową, a więc Lechia mogłaby spieniężyć tego zawodnika. No umówmy się, pieniądze są niebywale ważne, jeżeli chodzi o ten klub w warunkach pierwszoligowych. Jeżeli chodzi o wzmocnienia klubu, to nagrałem kilka dni temu materiał, który możecie sobie odkopać, zresztą zostawię Wam w tej chwili linka. Natomiast takim najpoważniejszym piłkarzem, który zasilił Lechię Gdańsk, wydaje się Miłosz Kałahur, a więc nominalny lewobrońca, de facto nowy stary piłkarz Lechii, bo już grał w przeszłości w barwach klubu z Gdańska. Wzmocnienie w postaci Kałachura, albo inaczej, brak poważnych wzmocnień, jeżeli chodzi o atak, no bo przede wszystkim ten może być piętą achillesową po zakończeniu kariery Flavio, a także podejściu Zwolińskiego. To może być rzeczywiście poważny sygnał do niepokoju, jeżeli chodzi o kibiców Lechii, no bo znamy warunki pierwszoligowe. Na bez wątpienia celem Lechii jest błyskawiczny powrót do elity. Generalnie z tych wszystkich trzech klubów, które Ekstraklasę opuściły, a więc Miedź Legnica, Wisła Płock, Lechia Gdańsk, w teorii najwięcej dzieje się w Lechii. Mówię tutaj ogólnie o zmianach kadrowych, ale także tych właścicielskich, no bo między innymi też dużo się dzieje, jeżeli chodzi o transfery wychodzące w Miedzi Legnica. Nagrałem o tym program, czy właściwie magazyn live podsumowujący, możecie sobie odkopać, też Wam zostawiam linka. No i wniosek jest prosty, widać jak na dłoni, że ta zmiana ligi, inaczej degradacja, wiąże się z tym, że wielu zawodników chce klub opuścić. Oczywiście wiąże to się też z jakby szeregiem innych spraw organizacyjno-finansowych, natomiast myślę, że tak jak właściwie każda kadra, Lechia powinna dokonać solidnych wzmocnień, by włączyć się do walki o powrót do Ekstraklasy. Jak sobie to poukłada wszystko Szymon Grabowski, a więc nowy trener Lechii Gdańsk, na razie to trudno prorokować. Wiadomo, że Lechia, tak jak i inni degradowani, plus pewnie kilka zespołów, które walczyły do ostatniej kropli w minionym sezonie, będzie starała się wywalczyć awans do Ekstraklasy, ale wiele tych zespołów będzie. No i mam wrażenie, że na przestrzeni ostatnich lat jeszcze nie było takiego sezonu jak ten nadchodzący.
W którym ta rywalizacja o Ekstraklasie będzie taka zacięta. Podsumowując, to jest ta cała jedenastka, więc piłkarze, którzy właściwie już odeszli albo wkrótce odejdą z Lechii. Wiele powodów, wiele kierunków, czyli to jest inny klub, zakończenie kariery albo poszukiwanie nowego pracodawcy. Natomiast fakty są takie, że kadra Lechii niesamowicie się przedefiniuje z perspektywy całych tych dwunastu miesięcy, no i być może część kibiców mało zorientowanych, która nie śledzi na co dzień wyników Lechii, patrząc na kadrę w pierwszej kolejce Fortuna pierwszej ligi, będzie zaskoczona, nie znając części nazwisk piłkarzy występujących w tym klubie. Tak to wyglądało, jeżeli chodzi o te duże transfery Lechii Gdańsk, a także zmiany właścicielskie. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, przycisku lubię to pod filmem. Dzięki, do zobaczenia i pozdrawiam.